Marcin Olender, Google Polska.
Bardzo dziękuję. Ja staram, starałem się tutaj robić notatki na bieżąco, żeby um, odpowiedzieć trochę na te pytania i te wątki, które się pojawiły. Mam nadzieję, że też dojdę, tak jak pani mówiła, żeby ten wymiar ludzki, aczkolwiek przyznaję, że na ostatnim miejscu go mam, ale to może kwestia zawodowa. Przede wszystkim bardzo dziękuję panu doktorowi tutaj Gurtowskiemu za, za, za ten otwierający, który w doskonały, taki przekrojowy sposób systematyzuje całą dyskusję. I byłem pod, pod dużym wrażeniem i, i, i fajnie, że zaczął właśnie pan od tego, że jest no, trend, powiedziałbym, a ja nawet bym nazwał go moralną paniką, prawda? Jesteśmy właśnie w tej fazie cyklu koniunkturalnego, który się charakteryzuje tym, że wszyscy nagle widzą te negatywy, tak jak wcześniej widzieli pozytywy. Więc tak jak tu pani mówi, złoty środek, generalnie powinniśmy zdawać sobie sprawę, że jesteśmy zanurzeni w pewnym właśnie trendzie i, i, i tak starać się te, no, zarówno hura optymistyczne, technologie nigdy, zresztą mało, ja mam wrażenie, że to trochę jest chochą, że, że, że mało kto uważa, że technologia rozwią- rozwiąże wszystkie problemy, prawda, ludzkości. Na pewno jest, może być pomocna. No i generalnie do tej pory ludzkość sobie nieźle radziła właśnie wynajdując kolejne technologie. Już dawno przecież prognozowano, że, że, że wymrzemy z głodu, tak? A kolejne rewolucje agrarne jednak okazują się, że można coraz większą liczbę ludzkości jednak wyżywić na tej planecie. Więc generalnie nasze doświadczenia do tej pory z technologią są ogólnie, w ogólnym rozrachunku pozytywne. Oczywiście są, mamy teraz kryzys klimatyczny przez to, że nauczyliśmy się spalać paliwa kopalne, ale to nie znaczy, że lepsza, w lepszym miejscu byśmy byli, gdyby po prostu nigdy nikt nie wynalazł ognia, prawda? Więc wydaje mi się, że takie właśnie spokój jest, spokój jest ważny. I tak staram się właśnie, tak jak pan doktor podsunął, świetny zresztą mówię ten podział, te różne perspektywy strategicznie, cywilizacyjnie, czy tak na tym najwyższym podziale. Bardzo dobre uwagi pana Tomaszewskiego, że właśnie jest tutaj, zresztą mieliśmy w tym samym miejscu parę miesięcy temu ciekawą debatę właśnie, zresztą chyba bardzo mnie się wtedy podobała, na, właśnie na, na, na tle tego, tej rywalizacji no, praktycznie cywilizacyjnej. Ja bym tutaj tylko taki jednak wtrącił, że oczywiście Rosja bardzo chce się oddzielić i, i z, jakąś swoją indywidualność tutaj, ale ich możliwość eksportu tego ich, ich internetu jest zerowa. Tak? Oni najwyżej się zamkną w swoim kokonie, ale tak jak Chiny przez swoją potęgę i I oddziaływanie w Afryce czy w Azji jest szansa, że, prawda, że ten internet rzeczywiście będzie eksportowany, ten ich model nie tylko technologii, software'u, ale właśnie ten pewien model jest rzeczywiście realna. One są faktycznym rywalem strategicznym U S A czy Zachodu w cudzysłowie, no to Rosja to jest zupełnie inna liga, z całym szacunkiem dla obecnych, obecnych prób. No gdzie się to mówię, tutaj dyskutowaliśmy długo, gdzie Polska powinna się usa-, u-, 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 ustanowić, usa-, usadzić w tym, w tej rywalizacji. Na pewno powiedziałbym też, że mówił pan o sztucznej inteligencji, miłe słowa o nas, też lubimy myśleć, że, że nie najgorzej sobie radzimy w tym, w tej dziedzinie. Ale na przykład DeepMind, czyli no firma, która do nas należy, ale jest na przykład autorem AlphaGo czy AlphaGo Zero, no tych, tych no, sztucznych inteligencji w cudzysłowie, które w Go są no, mistrzami świata. Teraz jest brytyjska, tak? Siedziba jest w Londynie i tam, tam dalej utrzymujemy, więc to nie jest tak, że to jest takie wszystko zgromadzone na tych, na tych polach. No w Europie oczywiście nie, nie ma takiego, takiego otoczenia regulacyjnego, to znów na inną dyskusję temat, żeby te firmy rosły tak szybko jak chińskie, prawda, czy, czy amerykańskie, ale to jest to nie dlatego, że nie ma, nie ma ludzi, którzy są w stanie fajne rzeczy tworzyć w Europie, zresztą też w Polsce. I, i tu to troszkę też tu mówił, już nie pamiętam, czy Ignacy, o, o tym, że, że są pewne, że platformy czy rozwiązania cyfrowe też umożliwiają mniejszym. Z jednej strony oczywiście jest to dla konkurencji pewne wyzwanie, zresztą zdajemy sobie sprawę, że jak to się mówi, zakłócamy wiele rynków swoją działalnością, ale jest to też platforma dla działalności dla małych firm w zakresie A I. Na przykład Google od, nie dość, że wyniki badań otwiera, to znaczy publikujemy badania naszych, naszych naukowców, ale cały, całe biblioteki, na których oparta jest nasza własna technologia, zostały zopen source'owane, tak? W taki sposób, że lokalnie, zresztą jest cały stack, prawda, że można, można zacząć od y, pretrenowanych modeli, które oferujemy w modelu chmurowym, y, stopniowo przechodząc na coraz bardziej y, autonomiczne rozwiązania technologiczne. Więc to też nie przesadzajmy, że, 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 że U S A i Chiny już nigdzie, w ogóle nie ma co nawet startować, prawda? Więc nie jest aż tak źle i, i na pewno I na pewno właśnie ta cyfrowa, cyfrowa gospodarka daje państwom takim jak nasze, i tu też znowu padło, właśnie, że mamy zasób jeden, który jest najważniejszy obecnie, e, siłę ludzką, prawda, umysły. E, w tej gospodarce nieważne jakie masz zasoby naturalne, nieważne nawet ile masz tej ludności. Padł przykład Izraela, prawda? Małe państwo, które ma gigantyczne sukcesy w tej gospodarce. I to jest to, czego taka Polska właśnie powinna, tu przechodząc na perspektywę krajów, tak? Czego Polska się powinna uchwycić. Jest możliwość wzrostu znaczenia Polski właśnie w tym zarówno w łańcuchach wartości, jak i strategicznego, jeżeli odpowiednio to się rozegra i tutaj może przechodzę do tego, co zarówno pani, jak i inne osoby mówiły, że najważniejsza to jest właśnie edukacja. To jest wszystko miękkie umiejętności. Właśnie nie potrzebujemy węgla, nie potrzebujemy fabryk, potrzebujemy ludzi, którzy są w stanie, to są, mówię, to znowu kolejny, kolejny długi temat, jakie umiejętności są najważniejsze, prawda? Czy te miękkie, czy umiejętność współpracy, czy umiejętność krytycznego myślenia, to wszystko, czego polska szkoła nie radzi sobie, prawda, z, z uczeniem. To, co pani mówi, jest oczywiście bardzo pesymistyczne, aczkolwiek myślę, że problem rzeczywiście istnieje. To, co pani mówi, no jest przerażające. Właśnie my mamy nawet narzędzia, prawda, narzędzia Family Link, prawda, i tak dalej, że konta można powiązane. Ludzie z tego nie korzystają. Rodzice z tego nie korzystają. Jest, jest, ja nawet pytam się, prawda, znajomych, prawda, no tutaj dzieciak ogląda YouTube. Ja mówię, a dlaczego nie masz YouTube Kids? Przecież jest specjalna wersja dla dzieci. Ludzie z tego nie korzystają, prawda? Jeżeli chodzi o wykorzystanie danych. Mało kto wie, że, że my nie zmuszamy nikogo do oddawania. W sensie można wyłączyć personalizację reklam, prawda, jeżeli ktoś jej nie lubi. Można skasować wszystkie twoje dane z, z konta Google. Nie utraci się dostępu do Google'a, naprawdę obiecujemy, że nie, nie zabieramy tego. Nie sprzedajemy, prawda, danych ani nic takiego, tylko ludzie po prostu tego nie wiedzą, tak jak troszeczkę niefrasobliwie do tego podchodzą, narzekają, prawda, na, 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 na negatywne zjawiska, za to aktywność jest, jest tutaj bardzo duży problem. Czyli znowu rzeczywiście zgadzam się, że trzeba edukować rodziców, bo w internecie, to będzie takie może podsumowanie, bo internet jest, jest, jest najwspanialszym narzędziem, no ja uwielbiałem zawsze czytać.
Prosimy do brzegu.
Dla mnie coś takiego, że można mieć w zasadzie dostęp do całej wiedzy ludzkości, prawie, prawda, w, w każdym momencie, w każdym miejscu, no jest wynalazkiem po prostu no, nie, nie do opisania. Jego potencjał jest nieograniczony, tylko musimy nauczyć się go używać. Właśnie dlatego tutaj też słusznie powiedziane, że dzieci o wysokim, z rodzinach o, o wysokim kapitale społecznym używają go w zupełnie inny sposób niż to jest, prawda? Czyli to jest dokładnie nóż, który może służyć do krojenia chleba, który może służyć do zabicia. Tylko chodzi o to, żeby jednak służył do tego krojenia chleba. I z tym dziękuję.
Bardzo dziękuję.